Cześć, witam Was Dawid, Car Audio Śrem. Chciałem Was dzisiaj zaprosić na nowy film z projektem Volkswagen Caddy Tomka. Jak widzieliście na miniaturce jest czerwony, a więc nie ten, który widać w tle. Choć tutaj też się dzieje, na ten trzeba jeszcze trochę poczekać. Ruszamy. Jak widzicie tutaj jest to, choć przód może mylić, bo przód jest Seata Ibizy, jest to Volkswagen Caddy, tak?
Z 97.
97 rocznik, ale powiem Ci, że wygląda świeżo. Powiedz mi, skąd udało Ci się wyrwać taki ładny egzemplarz Caddiasa w tych latach?
W tych latach, no na OLX-ie był ogłoszenie, więc w jeden dzień pojechałem kupić to.
Czyli działałeś szybko.
Działałem szybko, bo jest potrzebny taki samochód, nie?
Dobra, może omówimy, co tutaj widzimy, czyli czerwony Volkswagen Caddy. Tutaj widzę tuning lamp, lampy przydymnione. Mamy tutaj felgi borbety, ale to już Twój zakup, tak?
Tak, to jest mój zakup własny.
Dobra, zobaczcie, felgi mają fajny naciąg. Ładnie się to prezentuje. Gleba będzie w tym aucie, czy nie?
Nie, nie, nie.
Bez gleby.
Bez gleby.
Co tutaj mamy? Przód jeszcze, zobaczcie, tak wygląda. No i cały przód od Ibizy, tak? To
Cały przód od Ibizy, ja nie zakładałem, takiego kupiłem.
takiego kupiłeś. A powiedz mi, one w ogóle wychodziły jako Seaty Inca chyba, takie Caddy.
Tak, Seat Inca, ale innym przodem, tak, nie?
Z innym przodem.
Jest tak, Volkswagen Caddy to samo.
Dobra.
Ale jest inny.
Co możemy tu powiedzieć coś ciekawego? No na pewno Tomek już nie będzie przewoził 8 osób, tak? Tomek przeszedł w mechanikę, bo COVID, imprezy, nie było imprez, nie było biznesu, więc się przerzucił teraz na mechanikę.
Mobilną.
Mobilna mechanika, więc to zdarzy się tak, że to auto będzie mogło podjechać i kogoś z opresji uratować na trasie. Ale przejdźmy do Car Audio. Co tutaj będzie? Będzie część sprzętu z Vivaro, które możecie zobaczyć na kanale. Jeżeli nie widzieliście, zapraszam, Opel Vivaro Car Audio, również na tym kanale. I zaraz przejdziemy do omówienia poszczególnych komponentów, które zagoszczą w tym aucie. Po otwarciu drzwi widzimy zadbane wnętrze. <clears throat> Wszystko ładnie czysto, jak to zawsze u Tomka. Co my tu mamy z wyposażenia? Volkswagen Caddy z tamtych lat. Już tutaj przestawię kamerkę, jest. No co mamy? Kierownicę, skrzynię biegów, nawiewy i to wszystko, nie?
I to wszystko, nic więcej.
Tak, auto ma być niezawodne. Tutaj mamy korbkę, ale do tego wrócimy. I zaczniemy może kwestię układu Car Audio. Będzie tutaj radio Pioneer i woltomierz w środku zamontowany. Musi być kontrola napięcia. A jaki to masz, Tomek, alternator?
To jest 90.
90.
90.
Ale już wymieniłeś?
Jeszcze nie.
Dobrze, to mamy w planie zamontować jaki alternator?
180. Z Volkswagena.
Będzie podmiana alternatora. Dojście jest fajne. Tutaj jest 90, ale będzie podwojona sytuacja, bo będzie 180. Dobrze, widzimy tutaj klasycznie 1.9 SDI bez turbiny. Silnik niezawodny. <clears throat> Ile przejeżdżają te jednostki? Coś wiesz, Tomek?
Słyszałem, że do miliona przejadą, bez wkładu.
Milion kilometrów jest osiągalny dla tych aut. A na liczniku zobaczymy, jaki tutaj masz w ogóle przebieg. O, co ja tutaj widzę? 124 tysiące kilometrów. To tak mało ma to auto przejechane?
Tak mało, po 300 się kasuje ten licznik.
Aha, czyli sytuacja wygląda tak, że po 300 tysiącach licznik elektroniczny się kasuje. Czyli mamy albo 424 tysiące kilometrów, albo 600 na górkę plus 120 to 720 tysięcy.
Albo 600. 720.
No to ładnie. No tak to wygląda. A czemu wracamy do korbki? Bo tutaj będzie panel z głośnikami. 6,5 cala, tweeter, 6,5 cala, tweeter. Głośniki na panelu, tak jak w Wiki u Marcina. Korbka musi zostać. A jakie głośniki, to zobaczycie. Tutaj zaraz Wam pokażę. Przejdźmy kamerką tak, o. Głośniki Apocalypse APM60A. To są głośniki, które grały w Leonie, którego również mogliście widzieć na tym kanale. Seat Leon cieszy się dużymi wyświetleniami i te głośniki wraz z tweeterami zagoszczą teraz w Caddy. Na panelu będzie wszystko na jednych drzwiach. Zasili to Headshot, model HS45, dwa bezpieczniki po 80 A. Fajnie wygląda wzmacniacz. <clears throat> Na pewno wystarczy mocy na te drzwi. Kwestia basu, dwie ósemki. Dwie ósemki również z Vivaro. Teraz niestety zrobimy, o, fajne porównanie będziemy mogli zrobić, bo tam była skrzynia zamknięta pod siedzeniami, a tutaj zobaczymy, jak będą oddychać w skrzyni z portem Bass Reflex, która zagości tam przy ścianie grodziowej i zobaczymy, jakie będzie porównanie. Dwie ósemki z Vivaro. Tutaj mamy jeszcze, czekamy na wzmacniacz, który zasili je. To będzie 2 kW wzmacniacz. I mamy, wszystko będzie matą, drzwi <clears throat> zrobione, wyklejone tak jak ma być. I drodzy Państwo, tutaj, ale mam rękę brudną. Tutaj coś takiego, czyli same konektorki w dniu dzisiejszym kosztują 60 zł. Zrobimy podliczenie całego projektu na kanale, biorąc pod uwagę wszystko, kable, konektory, subwoofery, sklejkę, całe materiały i głośniki, które tutaj zostaną użyte. Czy coś jeszcze chcemy powiedzieć tutaj na temat tego projektu?
Myślę, że uruchomimy tego Volkswagena Caddy szybciej niż Michał uruchomi swojego, ale tego się dowiemy za jakiś czas. Dzisiaj mamy 20 czerwca i rozpoczynamy budowę nowego projektu VW Caddy. A Wam, jeżeli się podoba, dajcie łapkę w górę, pamiętajcie, subskrybujcie kanał i jeżeli możemy się zabawić w coś takiego, piszcie, jeżeli byście weszli w posiadanie takiego Volkswagena Caddy i mogli użyć całą tutaj powierzchnię, która jest, a jest tutaj sporo, co byście tutaj włożyli za głośniki i w jakich ilościach. Myślę, że 160 dB byłoby do zrobienia w tym aucie. Ja bym tutaj widział 8 piętnastek, a jaka jest wasza propozycja, piszcie w komentarzach. Tomek, ty jakbyś miał szaleć, to co byś tu wsadził?
Kwestia pieniędzy w dzisiejszych czasach.
No ale zabawmy się, pisz, co byś tu włożył, jaką kombinację byś zrobił głośników, ile cali i ile sztuk.
No na pewno z 6 osiemnastek by wjechało.
6 osiemnastek. Moje tutaj 8 piętnastek, piszcie, co wy byście tu widzieli i co możemy wam powiedzieć. Żegnamy was na dzisiaj. Dzisiaj był z wami Dawid.
Tomek.
Na razie trzymajcie się, hej.
Cześć. Wiedzie, nie?
Co?
Wiedzie na płaszczyznę, albo tak, nie? Na ścianę.
Ale co, 6 osiemnastek?
No. Wjechałby, nie?
Wjechałoby jak w masełko nóż.